Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Majfa. Jak zauważyliście, w sumie osoby, które grają na kierownicach, zauważyły, że są pewne problemy z Xboxem. Nie wiem, jak jest z P C-tami, dajcie znać w komentarzu, czy też taka przypadłość się dzieje, czy nie. Na pewno dzieje się to na konsoli z Xbox Series X, na pewno S też. Wyłącza się po prostu force feedback yy, po paru, nie wiem, po wejściu w stan uśpienia konsoli i po ponownym yy, włączeniu po prostu feedback nie działa i musimy sobie radzić poprzez wyjęcie wtyczki i ponowne podłączenie naszej kierownicy. Jedyne wyjście, jedyne sensowne wyjście w tym momencie na mm, zrobienie tego w sposób, że tak powiem, szybki. Nie pomaga wejście z powrotem do gry, nie pomaga ani, że tak powiem, wybór nowego samochodu, dlatego najlepiej wziąć i odłączyć i podłączyć naszą konsolę. To by było w sumie na tyle, taki szybki poradniczek. Testując kierownicę zauważyłem właśnie, że jest taki błąd. Dajcie znać, czy u was też się dzieje. Na tyle, na razie trzymajcie się, yo.